Nazywam się Patrycja Wonatowska. Rzeczywiście jestem seksuolożką i bardzo zawsze lubię tutaj przychodzić. To trzecia chyba konferencja i jestem tutaj trzeci raz. I przyznam szczerze, że myślałam, że kolejny raz jak będę występować, to trochę mniej będzie stresu, ale okazuje się, że to działa zupełnie odwrotnie proporcjonalnie. Za każdym razem ten stres jest coraz większy. Natomiast dzisiaj o czym chciałabym powiedzieć, to o kinku. Trochę będzie o zabawkach, odkrywaniu, doświadczaniu i dlaczego w ogóle i skąd ten temat się tak naprawdę pojawił. Przede wszystkim z tego, że faktycznie coraz więcej mówimy o tej seksualności. Seksualność, nie ukrywam, nadal jest tematem tabu, szczególnie jeżeli dodamy do tego drugie tabu, czyli osoby z niepełnosprawnościami i w ogóle niepełnosprawności, to już ogólnie robi się totalny galimatias i totalny mętlik. Ale ponieważ coraz częściej chcemy w ogóle o tej seksualności osób z niepełnosprawnościami rozmawiać, to nagle okazuje się, hmm, że osoby z niepełnosprawnościami też mają swoje potrzeby i też zaczynają odkrywać swoją seksualność i bardzo chcą w jakiś sposób odkrywać nowe sposoby i nowe możliwości rzeczywiście realizowania i ekspresji samej seksualności. Więc pytanie zasadnicze, czym tak naprawdę jest kink? Bo rzeczywiście a, te nazwy i generalnie różne określenia coraz częściej się pojawiają, coraz częściej pojawiają się w tej przestrzeni mainstreamowej, popkulturowej, ale tak do końca nie zawsze wiadomo, co one faktycznie oznaczają. Więc sam kink to temat nadal owiany w ogóle seksualność, ale temat nadal owiany aurą tajemniczości i tabu. Jedna z przytaczanych definicji brzmi tak. Wykorzystywanie niekonwencjonalnych praktyk seksualnych. No ale zasadniczo tutaj pojawia się rzeczywiście pierwsze pytanie. Co oznacza sformułowanie niekonwencjonalne i co tak naprawdę może wykraczać poza konwencję, a co w tej konwencji jest? Czyli tu pojawiają się pierwsze rzeczy i pierwsze zagadnienia związane z koniecznością zdefiniowania, co dla mnie, jako dla osoby indywidualnej, jest konwencjonalne, jeżeli chodzi o seksualność, a co tą konwencją już nie będzie, nie? Czyli konwencjonalne bardzo często rzeczywiście stanowi ten bardzo wąski obszar, natomiast to, co niekonwencjonalne, jest tą całą resztą. I jak nagle zdamy sobie sprawę, że mówimy o tej całej reszcie, to tam może być wszystko. I tym właśnie jest kink. To znaczy, Samo sformułowanie nie ma bezpośrednio takiego przełożenia na język polski. I rzeczywiście to, co można by było powiedzieć, w jaki sposób rozwikłać i rozsupłać, i dlaczego używam właśnie takich określeń? Ano dlatego, że kink rzeczywiście w języku angielskim ogląda, tłumaczony jest jako coś bardzo splątanego, coś, co jest generalnie do rozsupłania, do e, jakiegoś rozwikłania. I rzeczywiście kink jest pojęciem parasolowym, to znaczy e, bardzo często e, w jednej linii ustawia się zarówno kink, jak i B D S M. Jak się ma jedno do drugiego? Ano kink to jest właśnie to określenie parasolowe, pod którym właśnie można między innymi znaleźć B D S M. I co tam można jeszcze znaleźć? Ano można znaleźć tak na dobrą sprawę wszystko. Czy coś Państwu przychodzi do głowy? Będą jeszcze pytania, ale czy tak na, na szybko coś Państwu przychodzi do głowy? Co może być kinkiem i co może się rzeczywiście znaleźć w tym pojęciu parasolowym? Jeszcze raz.
Chodzi o seks tantryczny, czy nie? Nie.
Okej, czyli tutaj pojawia się jakaś forma też emocjonalna. Rzeczywiście może być tak, że w ogóle takie zaangażowanie emocjonalne też może być uważane za kink. Tutaj akurat jeżeli chodzi o samo tantryczne podejście, rzeczywiście to jest jakby osobna grupa. Natomiast czy w ogóle zaangażowanie i to, w jaki sposób ta intymność i w ogóle to, co wykorzystujemy w tej seksualności i w tym seksie i akcie seksualnym, to tutaj zaraz Państwu powiem, o co tak naprawdę z tym wszystkim chodzi. Ale tutaj też między innymi mogą znaleźć się takie rzeczy jak wiązanie, wiązanie nadgarstków, używanie kajdanek, przebieranki, e, wszelkiego rodzaju na przykład właśnie wchodzenie w jakieś role, odgrywanie jakichś scen. To wszystko to, co rzeczywiście możemy wykorzystywać i niekoniecznie od razu będziemy musieli zakwalifikowywać to na przykład do kategorii B D S M. I zdaję sobie sprawę, ja mówię o tym z pewną lekkością, z pewną płynnością. Mam tego świadomość, ja w tym pracuję. Dla Państwa może wydawać się to zupełnie nie do końca jakby faktycznie definicyjnie, prawda? Ale przejdźmy dalej. Zatem, jak powiedziałam, w tym kinku naprawdę dużo się mieści i tak na dobrą sprawę, zanim przejdziemy do tego, czym tak naprawdę dla nas jest kink i jakie to są konkretne techniki i to są konkretne metody, warto sobie odpowiedzieć, czy w ogóle zauważyć przede wszystkim jedną ważną rzecz.
Co może w ogóle sam kink jako taki wnieść do relacji, do naszego życia seksualnego? Może poprawić komunikację, może wzmocnić intymność i może wzmocnić lub poszerzyć zakres odczuć seksualnych. W jaki sposób i jak to w ogóle się dzieje? Ano przede wszystkim, żeby zaangażować się w ogóle w kink i w te inne formy, te niekonwencjonalne formy, trzeba przede wszystkim porozmawiać. Ja wiem i zdaję sobie sprawę, że pewnie już niejednokrotnie i nie pierwszy raz usłyszycie i usłyszeliście Państwo, że trzeba rozmawiać, że o seksie się rozmawia. Zdaję sobie sprawę, ale rzeczywiście powtarzane to jak mantra faktycznie ma bardzo duże znaczenie. Dlaczego? Ano przede wszystkim dlatego, że jednym z pierwszych pytań, jakie warto sobie da- zadać, jest przede wszystkim to, co dla mnie konwencjonalne w seksie nie jest, a co na chwilę obecną wyobrażam sobie jako niekonwencjonalne lub niemożliwe do zrealizowania. Na tym właśnie polega też między innymi komunikacja i wejście w ogóle w ten świat trochę kinku i seksualności, którą chcemy odkrywać. Okej. Czy kink to popularna praktyka wśród osób z niepełnosprawnościami? Okej. Tak jak powiedziałam, rzeczywiście to, że mówimy o niepełnosprawności, to, że mówimy o seksualności, robi się coraz popularne i popularniejsze i powszechne, ale też w granicach i w obrębie danej grupy. Tak jak tutaj się spotykamy, jest to fajny, otwarty, wspaniały, piękny temat, ale w momencie, kiedy wychodzimy na zewnątrz, okazuje się, że nie każda z osób będzie miała rzeczywiście taką możliwość i gotowość i otwartość na to, żeby porozmawiać o tej seksualności, więc to jeszcze niestety jest nadal dosyć nowy temat. Ograniczenia społeczno-kulturowe, które przede wszystkim przekładają się na to, w jaki sposób, jak mówimy o seksualności, bo czy na przykład seks oralny, seks analny są w granicach na przykład sfery kinkowej, jak najbardziej mogą być, bo mogą być czymś zupełnie niekonwencjonalnym dla jednej ze stron. Więc rzeczywiście samo na przykład mówienie o tym, w jaki sposób mogę uprawiać seks oralny, na przykład w sytuacji, w której mam jakieś niepełnosprawności ruchowe, czy to będzie niekonwencjonalne? Dla niektórych osób niestety już tak. Więc to rzeczywiście nadal te ograniczenia faktycznie nie będą ułatwiać pewnych rzeczy. Przekonania i mity. Czy osoba poruszająca się na wózku może być osobą dominującą? No bo czy może? Ja widzę te wspaniałe odpowiedzi, że tak. I ja też jestem absolutnie tego zdania.
Ale wiem, że nie każda z osób będzie w ogóle miała przestrzeń na to, żeby w ogóle móc w ten sposób pomyśleć. Więc rzeczywiście to jest kolejne z ograniczeń, nie? Że trzeba najpierw przełamać w ogóle to, co tak naprawdę w ogóle pojawia się w jakimś wyobrażeniu. Kinkowe imprezy są czasem trudno dostępne, brak możliwości swobodnego przemieszczania się. I teraz, czy osoby i czy w ogóle kink to jest praktyka popularna wśród osób z niepełnosprawnościami? No, generalnie tak. Ale jeżeli przechodzimy do sfery takiej czysto życiowej i rzeczywiście realnej, jak to wygląda w naszym życiu, tutaj zaczyna się e, okazywać, że jest całkiem sporo trudności, bo rzeczywiście te imprezy, które są organizowane, są wspaniałe, są piękne i przecudowne, ale pamiętam jakiś e, czas temu e, organizowałyśmy warsztat e, i pamiętam, jak w pięknym, jednym z pięknych miejsc w Warszawie próbowałyśmy do niego zaprosić Renatę. Renatę na pewno dużo osób zna. I, I pamiętam, jakie duże trudności były w tym, żeby Renata mogła rzeczywiście dostać się do środka tego miejsca. Więc generalnie takie imprezy są organizowane jak najbardziej, ale często albo się zapomina, albo w ogóle nie bierze się pod uwagę, że faktycznie osoby z niepełnosprawnościami też mają kinkową seksualność i też chciałyby skorzystać z takich imprez. Lochy, jak sama nazwa wskazuje, często umieszczane są w piwnicach, ale bardzo często też bez dostępu na przykład windy, bez możliwości samodzielnego zjechania, bez możliwości tak naprawdę tego, żeby dana osoba sama rzeczywiście mogła przedostać się do wspomnianych lochów. No i tak, trudności w zebraniu materiału badanego. Myślę sobie, że w trakcie jak pisałam tą prezentację, to też była taka piękna myśl, że trzeba, trzeba to zrobić i że sekson rzeczywiście jest tym odpowiednim miejscem, że fajnie by było zebrać tak naprawdę też informacje od osób, które faktycznie w kink albo chcą się bawić, albo chcą w ogóle się czegoś dowiedzieć, bo też głos osób z niepełnosprawnościami jest naprawdę bardzo istotny. A w tej chwili, przyznam szczerze, próbowałam znaleźć jakiekolwiek badania polskie w tym zakresie. Niestety nie mam takich możliwości, nie mam takich danych, więc rzeczywiście to są tak naprawdę trudności w tym, żeby móc pewne rzeczy przekazać. Okej. Inną bardzo wiem, że czas mnie tutaj bardzo się kurczy. Okej. Wiem, że trochę dzisiaj o tym będzie, bo widziałam program, natomiast to, co też jest bardzo istotne z mojej perspektywy, to fetyszyzacja osób z niepełnosprawnościami kontra fetysze osób z niepełnosprawnościami. Są to dwie różne rzeczy, bo czym innym jest mieć fetysz, a czym innym być osobą fetyszyzowaną, czyli być czy mieć Coś, co dla drugiej osoby rzeczywiście tym fetyszem będzie. I to, co tutaj jest bardzo istotne i myślę, że też na pewno się jeszcze dzisiaj pojawi, ale tak, to w przypadku kinku określanie swoich granic, stąd też ta komunikacja, komunikacja z samym samą sobą, wyznaczanie tych granic. Ja wiem, że to są takie hasła, które też dosyć często się gdzieś powielają tak naprawdę w jakiejś tam przestrzeni. Dlatego dobrze jest, jeżeli istnieją jakieś rzeczy, które są w jakimś stopniu niezrozumiałe, warto jest tak na dobrą sprawę rzeczywiście trochę je pogłębiać, zadawać pytania, po to między innymi takie projekty, więc zachęcam naprawdę wszystkie osoby, nie bójcie się pytać. Jasna komunikacja, nie tylko werbalna. Kink to przede wszystkim też umiejętność mówienia lub umiejętność pokazywania lub wyznaczania swojej granicy. Na przykład jeżeli wchodzę w jakąś aktywność i mam dosyć, muszę umieć w jakimś sposób o tym zakomunikować drugiej osobie, bo ta druga osoba nie będzie miała świadomości tego, że mi w czymś jest niedobrze. Prawo do własnego ciała, prawo do własnego środka transportu to jest też ta rzecz, która jest też bardzo istotna, to znaczy rzeczywiście często nadal jeszcze uważa się, że wszelkiego rodzaju środki transportu, dzięki którym poruszają się osoby z niepełnosprawnościami, to są, to nie są jakby części intymne danej osoby. Więc takie rzeczy też jak najbardziej warto powiedzieć. Fetysz nie musi wiązać się z penetracją i tutaj też jest bardzo istotna kwestia, to znaczy jeżeli wchodzimy w jakąś kinkową aktywność seksualną, to fetysz tak naprawdę może nas pociągać, ale nie musi prowadzić do samej penetracji. Więc też tak sobie myślę, że to też jest bardzo istotne. I w ogóle dlaczego o tym wszystkim mówię? Pracując z osobami z niepełnosprawnościami, też doświadczam przede wszystkim takiej, takiego trochę, może nie schematu, nie scenariusza, ale bardzo często obserwuję rzeczywiście taki sposób trochę postępowania, że nagle wchodzi się, odkrywa się seksualność i nagle tego jest dużo i nagle ta seksualność sprawia mi radość i zaczyna sprawiać mi jakąś formę przyjemności lub wiem, że tak ma być. I zaczynam eksplorować absolutnie wszystko lub zaczynam chcieć wszystkiego doświadczyć. I to, dlaczego tak bardzo podkreślam właśnie te granice i dlaczego ta komunikacja jest tak istotna, to to, że pamiętajcie Państwo, w momencie, kiedy rzeczywiście zaczynamy angażować się w jakieś aktywności seksualne, to one mogą jak najbardziej wywołać w nas absolutnie różne emocje, mogą obudzić różne doświadczenia.
Więc dlatego najpierw w całym tym świecie kinku dobrze jest po prostu sobie z pewnymi rzeczami pobyć, na przykład pooglądać różne materiały i różne treści, ale nie tylko te najbardziej ogólnie dostępne, ale też na przykład pokusić się o filmy czy materiały erotyczne właśnie z tego nurtu feministycznego. Dlaczego? Dlatego, że to jest jeden z tych etapów, który tak naprawdę może poszerzyć naszą w ogóle świadomość, pokazać też to, w jaki sposób ten kink może w ogóle się odbywać i może tak naprawdę być wprowadzony do sypialni. Okej. Wiem, że jestem już trochę po czasie, natomiast e, pamiętajcie też Państwo, jeżeli angażujemy się w wszelkiego rodzaju aktywności kinkowe, to to, na co warto zwrócić uwagę, to wszelkie e, ograniczenia, jeżeli chodzi o na przykład ciało, o to, w jaki sposób ono może zareagować, w jaki sposób e, może się zachować na przykład związany nadgarstek. Jeżeli mam inne trudności, też warto na nie zwracać uwagę. Więc też tak sobie myślę, że dlatego to podkreślam, dlatego że czasami ludzie angażując się rzeczywiście właśnie w te kinkowe em, aktywności, e, taką furorę zrobiło rzeczywiście ten film pięćdziesiąt twarzy Greya i nie wiem, czy macie Państwo świadomość, ale po tym filmie e, w Stanach Zjednoczonych wzrósł gwałtownie odsetek osób, które zgłaszały się do, czy na pogotowie, czy właśnie w celu uzyskania jakiejś pomocy medycznej po zastosowaniu, niewłaściwym zastosowaniu zabawek erotycznych. Dlatego tak istotne jest rzeczywiście najpierw zaznajomienie się z pewnymi rzeczami, pobadanie, zobaczenie, e, czym to tak naprawdę jest. No i przede wszystkim, wiem, że po czasie, natomiast naprawdę zachęcam do eksplorowania, bo kink to nie tylko i wyłącznie wszelkiego rodzaju rzeczy, które od razu kojarzą się z czymś, co absolutnie jest nie dla nas. Nie, kink to też wszystkie te rzeczy, które tak naprawdę mogą pokazać, jak różnorodna bywa w ogóle seksualność i jak wielki wachlarz w ogóle tych zachowań seksualnych rzeczywiście może się pojawić. Rozumiem, że będę kończyć. Natomiast to na sam koniec. Okej. To, co ode mnie, słowo końcowe. Umiejętność dostosowania się do problemów związanych z niepełnosprawnością nie oznacza, że nie możesz się dobrze bawić, a czasami kreatywność może wywołać geniusza, geniuszkę zła. Więc tym bardziej zachęcam Państwa do eksplorowania, do tego, żeby próbować, do tego, żeby zadawać też pytania i żeby rozmawiać, bo naprawdę warto. I kink to przede wszystkim zabawa Bo seksualność to też bardzo często zabawa, a więc bawmy się i niech będzie przyjemnie. Bardzo dziękuję.